Dziś opowiemy Wam o dumie niemieckiej marynarki wojennej. Co ciekawe, nie będą to ich słynne wursty. Zapraszam na ciekawostki twardego resetu. Fregaty rakietowe typu sto dwadzieścia cztery to największe i najpotężniejsze okręty wojenne obecnie używane przez niemiecką marynarkę. Zbudowano w sumie trzy, które kosztowały niemieckich podatników ponad dwa miliardy euro. Ich głównym zadaniem jest zapewnienie osłony przeciwlotniczej, jednak posiadają na uzbrojeniu także broń przeciwokrętową, przeciwpodwodną i konwencjonalne działa okrętowe. Wypornością i wielkością ustępują w Deutsche Marine jedynie okrętom zaopatrzeniowym. Okręt jest napędzany przez dwa silniki diesla o łącznej mocy dwudziestu tysięcy koni mechanicznych, które są w stanie rozpędzić go do prędkości osiemnastu węzłów, czyli trzydziestu trzech kilometrów na godzinę. Aby osiągnąć prędkość maksymalną dwudziestu dziewięciu węzłów, czyli pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę, silniki diesla są wspomagane przez turbinę gazową o mocy ponad trzydziestu tysięcy koni mechanicznych. Głównym zadaniem fregat typu sto dwadzieścia cztery jest zapewnienie osłony przeciwlotniczej. W tym celu na okrętach znajdują się w pionowych wyrzutniach dwadzieścia cztery pociski rakietowe S M dwa Block trzy A oraz trzydzieści dwie rakiety Evolved Sea Sparrow R I M sto sześćdziesiąt dwa. Bezpośrednia ochrona okrętu przed pociskami przeciwokrętowymi została powierzona systemowi R I M sto szesnaście. Stępkę pod pierwszą jednostkę, Sachsen, położono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, ale już w dwa tysiące trzecim roku weszła ona do służby. Następne dwa, czyli Hamburg oraz Hessen, rozpoczęły służbę odpowiednio w dwa tysiące czwartym oraz w dwa tysiące szóstym roku. Wszystkie powstały w niemieckich stoczniach. A w naszej stoczni powstał Gawron, ale go nie ma. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć!